W całej Polsce moje biuro poselskie na wniosek obywateli interweniuje w różnych instytucjach publicznych w reakcji na groźby zwalniania z pracy pracowników, w tym lekarzy i pielęgniarki, przez dyrektorów, prezesów szpitali. Co jest podstawą prawną? Bo moja interwencja polega przede wszystkim na zapytanie się dyrektorów, prezesów placówek medycznych o podstawę prawną. I co słyszę? Co dostaję w odpowiedzi? Otóż podstawą prawną do grożenia pracownikom zwolnieniem jest rzekome rozporządzenie ministra zdrowia z grudnia zeszłego roku. Co ciekawe, okazuje się, że to rozporządzenie nie daje prawa dyrektorom zwalniać pracowników, którzy nie okażą certyfikatu szczepień. To rozporządzenie oczywiście mówi o przymusie, ale nie sankcjonuje osób niezaszczepionych. Nie zezwala dyrektorom zbierania informacji o tym, o swoich pracownikach, informacji medycznych o tym, czy zostali zaszczepieni, czy nie. Nie zezwala wyciągać żadnych konsekwencji prawnych. Co więcej, przyznał mi to w rozmowie, w ostatnim spotkaniu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów sam minister Niedzielski, mówiąc, że dyrektorzy, którzy postępują w ten sposób, widocznie nadinterpretują jego rozporządzenie.